Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj, słuchajcie, zaczynamy nową serię o nazwie Spadek, bo mój dziadek umarł i w spadku dał mi swoją farmę. Także no, strzelcie lajka, suba, będzie mi bardzo miło. Także ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Także no, jedziemy już na tą farmę. Ja się pewnie nie spodziewam za dużo, jak to się nazywa, no mój dziadek już pracował mega długo, on nie był za bardzo na tej farmie bogaty, ale ja chcę to zrobić jak najlepszą tą farmę, tak, jak najlepszą. No mam nadzieję, że niczego złego nie będzie, no ale jedziemy się przekonać. Oczywiście też, tak jak mówię, nie oczekuję dużego, ważne, żeby był chociaż jeden traktor, nie? Dobra, jedziemy. Ogólnie tutaj są fajne tereny. Jest tutaj tak dosłownie, nie ma tutaj, jest dosłownie każdy dom, jaki widzę, to pewnie to jest gospodarstwo. No może nie każdy, no ale wiesz, tutaj to już mogę trochę przyspieszyć. Dobra, trochę zwolnię, trochę zwolnię. Tutaj ładne tereny. Już tutaj dojeżdżam chyba. Tak, to już jest mój sąsiad. On jedyny nie ma gospodarstwa. No to już jest chyba to. Tak. Trzeba tędy wjechać. Akurat się pada, akurat się rozpadało. Jakby nie teraz już, ten dawniej trochę. Dobra, parkujemy auto, żeby nie zmokło. Trzeba jeszcze bramę otworzyć. Tom, jakby znaczy się. A tom jeszcze pobiegnę zamknąć.
<coughs> Dobra. Gasimy silnik. Zamykamy. Także no. Dobra, no tutaj już powoli przestaje chyba padać. Chociaż w sumie nie wiem, bo to burza jest. No ale trudno. A, tu można było wjechać, no trudno. Tutaj chyba mamy zwierzęta. No w sumie nie mamy. O Jezus, jak to jest nie brzydko. W sumie racja, no jak tutaj już od chyba roku nikt nie mieszka. O tak, ta szopa już cała jest. Pamiętam, jak tu przyjeżdżałem. Dobra. Czyli tutaj jest ciągnik jakiś. Patrzymy. O, tutaj, aha, tutaj nie ma. Czyli pewnie jest. No w sumie nie musi być tutaj ciągnik. Może tu jest. No nie ma. Oho, oho, widziałem już. Czyli tutaj jest Ursus. O Jezus. Jaki on jest. Wow, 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 wow. A on jest brzydki. No jakby brzydki w takim sensie, że sam Ursus, sama 60 jest sobie mega ładna, ale tutaj, Jezus, to jest już po prostu brudne. Szyba jest po prostu już, ten lakier schodzi już powoli. Tutaj widzę, że olej napędowy 32 litry. No, powietrze też jest, git powietrze. No ale tak, trzeba też zobaczyć, czy on ogólnie odpali w ogóle. Dobra. Patrzymy. Okej. Dobra, jeszcze raz. Znowu. Dobra. Na 3, dobra, 3, 4. No i znowu nie odpalił. Dobra. Jezu, jakie to siedzenie jest brudne. Dobra. Dawaj, dawaj. 60! Dobra, odpaliła. Ładnie, ładnie, ładnie. Dobra, widzowie. Skoro już odpaliła, to trzeba zobaczyć, jeszcze trochę go rozgrzać. Oho, już przestało padać. No. Ale przed chwilą jeszcze raz go musiałem za ten. Dobra, trzeba go troszeczkę rozgrzać. Albo... Dobra. Dobra, tutaj tak nie jest źle, nie jest źle. Dobra, spróbujmy nim wyjechać. Dobra, tutaj sprzęgło trochę... No tak nie za dobrze chodzi, no ale... Trudno. W końcu to 60, która ma już przebiegu 1340 godzin. Dobra, wyjeżdżamy.
Dobra. Leci maszyna. <coughs> Fajnie, fajnie. Dobra, zawracamy, jakby zawracamy. Dobra, wbijamy jedyneczkę. No, trochę też sprzęgło za fajnie nie chodzi. No i piąteczka. No, już powoli. No, przyzwyczaję się. Oj, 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 pierwsza kratwa. Tutaj na jedyneczce już wjedziemy. No dwójkę, dwójka, tak standardowo. Dobra. Teraz trzeba tylko tam wjechać. Już odstawić 60. Niech ona jeszcze chwilę sobie pochodzi. Dobra. No ale tak to 60 se dobrze radzi. Jeszcze trochę nią przegazujemy. Dobra. Gasimy. I zobaczymy, czy za pierwszym odpali. Teraz. Oj. No dobra, za drugim. Dobra, gasimy. Także no. <clears throat> Dobra, zamykamy. Także no, jeszcze trzeba zobaczyć, czy mamy jakąś kosiarkę, bo trzeba by było tutaj trochę pokosić. Czy zobaczmy, czy tu jest. Jakby tu, że tu nie ma, ale czy tu gdzieś jest? Nie, nie ma. Dobra. No. Oho, tam jeszcze chyba są coś tutaj jest? Nie, zwykła taczka. Jakieś śmieci. <clears throat> Dobra. No i w sumie to. Tak. Także dziękuję wam, widzowie, za oglądanie. I widzimy się w drugim filmie z tej... No, myślę, że z tego... <clears throat> A no tak, jeszcze trzeba bramę zamknąć. Miałem to zrobić i nie zrobiłem. Oj, dobra, zamknięta. Dziękuję wam, widzowie, za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Eluwa.